Zaczynamy kolejny odcinek, w którym kończymy FUT Champions. Mamy bilans trzynaście do jednego. No i w tym, tym odcinku też skończymy sobie Dawida Ginolę Futties, ale na start paczka dziesięć razy osiem cztery plus, który jest totsik. Także na pewno na jednej paczce nie poprzestaniemy. To jest Larson, dobra, to nieważne. I mamy, no dobra, karty na kolejną dziesięć razy osiem cztery plus. Zróbmy z dwie jeszcze i co każdy mecz będziemy otwierać. Kolejne dziesięć razy osiem cztery plus. Jest oczywiście totsik ekstra, może podwójny walkout totsa, ja bym był zadowolony. Nie, my trafiamy Gyce Futties, znaczy Futties, no Gyce Futties, spoko, nice. Dobra, i na, na razie, znaczy chyba na razie, jeżeli uda nam się zrobić Ginolę, to jak na razie ostatnia paczka dziesięć razy osiem cztery plus. Oby był tocik, bo, na, bo mam niedobór toców po tych paczkach z ikonami, nie? O! Czekajcie, czekajcie, dobra, to może być Rivaldo. Spokojnie, już wczoraj się podnieciłem, jak go zobaczyłem, dzisiaj już nie powtarzam tego błędu. Dobrze, i przepalamy taki ostatni składzik na Dawida Ginola. Leci Ken Dalglish, który kosztuje chyba milion plus. Ale nie gram nim, no kolejka do ataku teraz jest zbyt, zbyt daleka. Także ostatni składzik na Ginolę poleciał. No, no to jest karta top, nie? To jest karta top. Dawid Ginola zawsze jest topowy. No i liczę, że trochę mi pomoże w walce o dziewiętnaście winów, nie? Tym bardziej, że będzie koło <laughs> Mbappe i Haalanda. Playstyle spoko, no dribbling zero jeden, power shot i fineska. Solidne playstyle, to przyjęcie wiadomo, useless. Właśnie, bo na Instastory, pamiętajcie, na Instastory ostatnio dobry content jest. Zico, trafiłem Zico, więc chciałbym go przetestować. On ma S P K, ma. Oczywiście za Pedriego. Zobaczymy, jak o sobie poradzi, ale dajmy sobie Pedriego zamiast Kroosa. Dobra, i czy coś jeszcze, jeszcze jakaś zmiana? Co z tym Henrym? Henry za... Nie no, potrzebuję napastnika. Dobra, to jedziemy. Dobry składzik, ale upgrade poszedł. Meczyk o czternastego wina. Przy bilansie czternaście jeden. Kurde, bardzo bym chciał. Dobra, pierwszą rangę wiadomo, żebym chciał. Casillas, okej, to jest skład Realu Madryt. Ale je, plus Ha-, Hadzi chyba nie grał w Realu. Nie no, aj, dobry będzie, dobry będzie. Ale tutaj popełnił błąd już. I zobaczmy, Dawid Ginola, Dawid Ginola, Dawid Ginola. I Ginola! Nie ma. Kurde. Co to było? Co to było? Jak on... Mi się daje, że on to niechcący, nie? Kurde. No czemu? No znaczy, znaczy nie, no wiem, czemu trafiam dobrych graczy, no bo mam dobry bilans, nie? Dobra, dobra, wiedziałem, że się będzie przesuwał. jeden jeden, szybko poszło. Nie, no kurde, i znowu Hadzi, ale ś-, a nie, Raul, dobra. No na pewno. Dobra, teraz. Erling. Kur, z lewej ty w blondasku farbowany lisie pier... I Kylian, ale dobra, Casillas mu dupę ratuje, nie? Stary. No nie, jak Hadzi wygra pojedynek... Dobra, no to już by było, to już by było przesada, nie? Jakby Hadzi wygrał pojedynek szybkościowy z Mbappe Euro. Dobrze, jest, dwa dwa. Nice. Dobra, Carva-, Carvajal. Dawaj Zico teraz. Dobrze, Zico, dobrze, pięknie. No i to jest gol! To jest gol! To jest gol! Tak jest! Tak jest!
No, a my tracimy gola przez Raula. <laughs> Szybko poszło. Ale mecz widzę w defensywie. Ja i on. <laughs> Kurna. I teraz jazda. No to musi być gol, nie? Nie przerwiesz mi tego. Nie przerwiesz mi tego. I dobra, pięć trzy. Mamy to. Dobra, mamy wygraną. Fajnie. Udało się. Meczyk numer cztery, o czternastego wina wygrany. Ej, co jest? Kto to jest? Skąd ja ją mam? Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Aha, tylko ten Zico chyba out. Dajmy tego Pedriego, ten Pedri lepszy, ale Zico z ławki może być. Czechu, Van Dijk, De Ligt, okej, okej. Solidny skład. Wydaje mi się, że mam trochę lepszy mimo wszystko. I... Kurde, ale dobra, dobra, to są dobre pomysły, to są dobre pomysły, bo on ma... Na, na lewym skrzydle, ma, znaczy na prawej, na lewej obronie ma Bombastor, także jakby rzucać piłki na Ginolę, nie taki zły pomysł. Dobrze, Alberto. Ja wiedziałem, że to będzie gol, nie? Już widziałem jak... A, schemacik, schemacik. Wiadomo, kurde, za późno się skapnąłem, że to schemat gra. No lipa, no chyba nie wygram tego, no. Lepszy jest rywal, schematy potrafi, znaczy narożny. Próbujmy, powalczmy, ale nie widzę tego szczerze jakoś bardzo. No, patrz, nie no, klasa. Klasa ten rywal. No, ale no, trzyma, no, trzyma farta, no trochę ma farta, no. Dobra, no już po meczu, już gościu będzie zaraz na czas grywał. No ja jeszcze takiej piłki nie mogę zabrać, kiedy dobrze to wszystko zrobiłem. No, po meczu jest, po meczu. No, jeszcze po gościu mi, no nie, no ile razy, w ogóle, w ogóle mów... No trzy razy, no, trzy razy. I ile jeszcze mam tego odbierać? No przesada jakaś. Gościu może i był lepszy, ale farta to miał co niemiara, nie? Farta to miał co niemiara. Cztery razy piłkę odbierać na skrzydle. Był lepszy, no i tyle. Koniec. Koniec marzenia o dziewiętnastu winach. Dobra, dziesięć razy osiem cztery plus. Jest odcik ekstra. A Jimenez, ale paka. Ale ostra paka. Ko-, czy kolejny gościu dziewiętnaście winów plus? No zobaczymy. Skład niezły. No ma z tego... Z... No nieźle, nieźle, nieźle. <laughs> Dobra, Alberto... Alberto na S O to, je, to nie to, nie? Nie no, to jest widać, że ja jestem tylko je-, jego meczem do, do dziewiętnastu winów, nie? Dobra, ale to pokażmy mu chociaż jajca, nie? I Pedri, dobrze! jeden jeden. jeden jeden, jazda. Ajajaj, mogę, za, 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 za późno, za, znaczy za, wcze-, za wcześnie albo za późno strzeliłem. No, ajdź! Lipa, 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 lipa. Ech, Bambiku ty, Bambiku, nie, nie będę ci wychodził przy dwa jeden, stary. Nie no, musimy ten mecz wygrać. Kolejny mecz z dobrym rywalem. Chyba trzeci raz z rzędu gram z kimś dobrym, nie? Masakra jakaś.
<laughs> No czemu? Po co ty to? Zawsze łapią, nie? Zawsze łapią to. Ja pierdzielę. No dobra, no i po, po wszystkich marzeniach dzisiaj. Już nie chce mi się w to gówno grać. Jest! Dobrze, trzy dwa, trzy dwa, trzy dwa, wracamy. Ale postarajmy się, byle nierożny, byle nierożny i może, może coś ugramy, nie? Już lepiej auty. Mamy Esio jakiegoś. Kurde, nie, ale mam Van Dijk'a. Dobra, robimy tak, Alberto na P O, Van Dijk na Esio. Nie ma co grać z tym Van Dijkiem, znaczy z tym Alberto na S O, bo gościu mi same fineski strzela, znaczy te główki strzela, nie? Ja mam wrażenie, że on każdy ruch jaki robi w grze to jest schemat, nie? Taka gra... Ja, ja kumam schematy, wiem, że to jest, fa- to jest fajne, wygrywasz dzięki temu mecze. Ale jak każdy twój ruch to schemat, to aż to się, to się ciężko ogląda po prostu. Tym bardziej jak nie jesteś jakimś prosem, bo jak jesteś prosem, no to wiadomo, że musisz się nauczyć tego, co jest O P w tej grze. Ale jak nie jesteś i grasz dla siebie, nawet pod rangi, zrób tą rangę w jakimś ładnym stylu. Mnie aż tak by po prostu nie jarało wbicie jakiejś pierwszej rangi, zgrając same schematy, nie? I dawaj, Haaland, teraz. Dobrze, dobrze, wracamy. trzy trzy, trzy trzy, jazda. Wiesz, mi się nie podoba tylko gra taka sto procent, że każdy twój ruch to schemat. Przerzut, przerzut i już jakieś wypuszczenie tego gościa, German. <laughs> Nie wyszedł German, dobra, lecisz jakiś glitch z tego, z rożnego. Nie wyszedł glitch z rożnego, to robisz... Co tam jeszcze jest takiego? No nie wiem, no coś tam jest, nie? Faj... Mi się najbardziej podoba gra ludzi, którzy mieszają styl, nie? Czyli i trochę zagrają schematów, bo widać, że ogarniają, ale trochę też spróbują jakieś coś innowacyjnego zrobić. A to przypier... dystans jakiegoś power shota, a to fineskę załadować. Taki styl, taki styl gry mi najbardziej odpowiada, nie? I się przesunął i wygrywamy to jednak, patrzcie, wygrywamy to! cztery do trzech, mamy to na razie. No widać, gościu już nie wie co robić. Jaki schemat? Jaki schemat mam wybrać? Kowalski, analiza! Dajcie mi schemat jakiś. A, schemat, rożny! Kowalski rożny, kur... Dobrze, nie ma. Jest. Uuuu, nara! Wypad! Prawdopodobnie mógłbym mieć free wina teraz. Znaczy free, no nie free, ale jest, dobra, gościu stwierdził, że jednak tak o mu się chce. I bardzo dobrze. Ja już nie wierzyłem w tego wina. Gościu mnie ograł schematami, a tu się z, z kinetykiem zagadałem. <laughs> I włączył się naturalny talent, no co mam wam powiedzieć. Naturalny talent się włączył i opykaliśmy. <laughs> Dobra, dziesięć razy osiem cztery plus, zobaczmy. Jest to Totsik? Chyba nie. Kurde, nie ma Totsika, to lipa. A nie, o, nawet dwa, nice. No dobra, kolejny meczyk, zobaczmy. Skład rywala jest przepotężny. I Ginola jeszcze, no tak wow. Dobra, kurde, ej, naprawdę nie ma ten. Dobra. Aj, kurde, ej, zapomniałem wywalić tego gnoja ze sio. Chyba mogłem dołem. <laughs> Dobra, jedyne co Yaya Toure moim zdaniem ma słabe to podania, nie? W sensie górne. Pod dołem jeszcze jakoś mi siedzą, ale to przez to, przez jego playstyle pewnie. Dobra, na razie jestem gnieciony w tym meczu, spróbujmy. Aj, dobra, no przegrywamy.
I Haaland! Jest, jeden do jednego. Oj, Sawa, co ty, ale ją znerfili, nie? Okropnie. Już tak szybko. Oj, ładnie, ale mnie oklepał. Brawo, no to była, to była fajna akcja. I właśnie przeciwko takim ludziom aż przy, to jest przyjemne przegrywać, nie? Gościu nie robi schematów, gra piękną piłę, jakąś klepę zagra, fajnie, fajnie gra. I wygrinuje jakiś strzał, i spróbuje z dystansu przypierdzielić. Czasami może jakiś schemat spróbuje i spoko. I takie mecze można przegrywać. Oczywiście walczymy do końca. Ale to są ciekawe mecze po prostu, to są ciekawe mecze, nie? Haaland, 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 kurde, przesunął się, za późno strzeliłem, nie? Kiedy będzie kolejny przedłużany? Może na toty. Teraz Rüdiger, jest, no wyszedł rożny, no wyszedł rożny. Rzadko mi ostatnio wychodzi, ale jak wyjdzie, to fajnie. Aj, no nie mogę jakoś, nie wiem. Muszę chyba tego zmienić po prostu Carlosa Alberto. On jest dobry, ale na P O. I Mbappé, no nie no. Dobra. Aj, przestrzelone, przestrzelone. No może ten, w sumie ten Carlos Alberto nawet na ławkę był fajny, bo on może grać i S, wiadomo jak, jak gra, ale może grać S O i może grać też bocznych obrońców. No trudno, na razie przegrywamy pierwszą połowę, znowu trudny meczyk, nie? Znowu trudny, trudny meczyk, znowu trudny meczyk się trafił. Dobra, ostatnio to zadziałało, Carlos Alberto na P O, Van Dijk wraca na S O. Dobrze. Nie no, Van Dijk to Van Dijk, nie na tym S O. To ty. I dobrze Haaland, trzy trzy, nie no. Na P O, na P O, tylko na P O ten Carlos Alberto. Patrzcie, jak zagrał piłę teraz. Dobra, i teraz dawajcie, dawajcie, dawaj Ginola, dobry odbiór to był, wykorzystanie błędu rywala. I teraz. I Kylian, kurde, jest, jest, przepraszam, że tak brzydko, ale jest. Dobrze, patrzcie, patrzcie, to jest ta defensywa, to jest ta walka. Gość nie wykorzystał takiego błędu obrony, nie, niesamowite to było. I Haaland, patrzcie, ty, co się dzieje z tym? Ty, jak ja daję jego na P O, od razu patrzcie, jak to funkcjonuje. Co jest? Ja już się poddałem znowu, dobra, szesnaście dwa. Ty, ale poszło, nie? Jak z armaty nagle. Dobra, to Alberto na P O jednak. Carvajal sobie pójdzie na... na ławkę, ale dajmy też Kolera. Dobrze, i mamy jeszcze wzmocnienie, może będzie wzmocnienie. Pik, to jest dziewięćdziesiąt cztery plus, no tak naprawdę w sumie taki jak za chyba Rivalsy, nie? Może, może, zobaczmy. Nie nastawiam się, sprawdźmy to. Czy będzie coś ciekawego? Uwaga. Czy będzie wzmocnienie składu? No pewnie, że nie, ale Martinelli to nie taki zły traf, nie ma tragedii. Panowie, zaczynamy. Walka, decydujące mecze. Oho. I jeszcze gramy z, z moim rodakiem ze Szczecina. Schmeichel, Van Dijk, Araujo, dobry składzik. Dobry, ale mam lepszy trochę. Jazda! Teraz jedziemy. Win, dawaj winka, dawaj winka, proszę, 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 dawaj winka, dawaj winka, dawaj winka. Dawaj winka, proszę, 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 daj winka, daj winka. I teraz Haaland, patrzcie na to, nie?
jeden zero, jeden zero. Może już trudne mecze już miałem. Teraz zostały trudne, ale łatwiejsze. Kurde, dobra, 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 jest. Patrzcie teraz na to, nie? <laughs> Taki najgorszy trik, jaki mógł być. Znaczy nie najgorszy, ale <laughs> taki z dupy, nie? Będzie fineska. Jezu, myślałem, że wyleje, nie? Dobra, walczymy. Ale jakbym miał Alberto, to by, to by był gol, nie? W sensie jakbym miał Alberto na S O. Bo Alberto nie ma blokady, z której skorzystał Van Dijk. I dalej nie mam, i dalej nie mam gola. Dobra. Oj, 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 błąd, błąd i to duży. Tak, jest gol. A, ale ledwo, patrzcie, ledwo. Dobrze, Kylian, Kylian kieruje. trzy jeden, jazda. Nie, ja chcę jeszcze w tym roku zrobić jedno dziewiętnaście jeden, nie? Ale jest na pewno gorszy niż moi poprzedni rywale, nie? To, to trzeba przyznać. Ale to dlatego, że rywale, rywale postawili wysoko poprzeczkę. <laughs> I teraz, chyba bez spalonego, wydaje mi się. Mamy to, cztery jeden. Dobra, siedemnaście, siedemnaście dwa. Czy zrobimy szósty raz w tym roku osiemnastego wina? Ale najpierw przerywnik. Najpierw przerywnik, dobrze. Ostatni, ostatni, kurde. Ja chcę osiemnaście, chcę osiemnaście i gówno trafić w nagrodach, nie? Yy, ostatnia paczka przed decydującym meczem o osiemnaście, dziesięć razy osiem, cztery plus, zobaczmy, no jest to odcinek, ale można skipnąć śmiało. Jakiś Rumun i no, paczka taka jak wszystkie. Muzyka na całą, na, na fulla. Nie zatrzymujemy się, klepiemy gościa jak Zalewski baju. Zobaczmy. Średni skład, średni skład. Kurde, niedobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, damy radę, damy radę, naprawdę damy radę, nie? Kylian, jedziesz. Musisz to zrobić. Ra! Kylian, Kylian, Kylian! Sąsiadko, mam nadzieję, że mi wybaczysz darcie po dwudziestej drugiej. Ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Jak policja tu przyjdzie, to będą siedzieć obok i patrzeć na ten mecz. Dobrze. Jeszcze jest walka w zespole, jest ta dusza, jest ta dusza zwycięzcy. Gen. Gen Realu. My gościa bardzo szybko w, w zalądku gasimy. W środku pola go gasimy i wyprowadzamy pół kontry. O to chodzi. Dawaj, Carlos. Carlos Alberto. Nie ma, nie ma. Oj, dałem ciała. Nie, dobra, ale fart. Jest, jest, nie ma. Dobrze. Ale przyblokował, ale jeszcze. Karny. Wywal się, Carlos, przecież wyś-, wydupcył karny by był, nie? Kurde, nie. Masz to. Czech, jaka dyspozycja, jaka dyspozycja Petra Czecha, nie? I robimy mu wjazd. Ginola, nie ma. A, koniec pierwszej połowy, nie dało mi rożnego. Zmiany? Nie. Zespół funkcjonuje, chodzi jak marzenie. Pięknie chodzi. Nie, no ten Czechu, nienawidzę go, nie? W sensie, też go mam, ale jest skurczybyk tak przesadny dobry w tym meczu.
Mamy to. Jest Mbappe, kur... Tak się strzela w takich meczach! Mamy to! Tak się strzela. Nagrody za osiemnaście minut. Oczywiście nie czekamy, startujemy od razu. Z buta wjeżdżamy w te nagrody. Piki osiem pięć plus. Zobaczmy, może akurat coś wleci, jakiś ciekawy futis. Jedziemy, jedziemy dalej. Nie jest źle pierwszy pik. Drugi, no dziewięćdziesiąt pięć, ale dobry pik, wszystko ten. Oczywiście specjalny, jedziemy dalej. Oho, klasik, klasik gówno z tych pików. Zobaczmy, piki jeden z pięciu. jeden z pięciu, dziewięćdziesiąt pięć plus. Jude Bellingham, w ogóle S P K ofensywny, L O i S O mi potrzebny. Zobaczmy, pierwszy pik i... No mam S O. Nie sprecyzowałem, fakt, mój błąd, mój błąd. To drugi pik od razu. <laughs> Pedri dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy robię jakieś S B C? Nie, dobra, jakie gówno. Dobra, biorę Marquinhosa, już nie będziemy się bawić w duplikaty. Eee, klasik. Paka Ultimate, zobaczmy. Nic nie ma. <laughs> Wow! pięć razy osiem pięć plus, zobaczmy. Mamy to cika. Aj nie, jednak <laughs> chyba, chyba to tyle. Chyba to tyle. Wow, dobra, nara. Nie wiem, gdzie ich wysłałem. Wysłałem ich na liście, nie wiem, pojechali może do Bangladeszu. pięć razy osiem pięć plus. Jeszcze raz. I znowu jakiś totsik. Ale może coś więcej, halo. Ikona z Hiszpanii, Morientes, dobra, giga gówno. Ale jest Van Dijk. No jest wiadomo totsik. Urugwaj, bramkarz, Muslera jako pierwszy, dobra, to skip. Sorry, tak skipuję, ale no nie będę was trzymał na takich paczkach. Dobra, generalnie odkąd są futisy, to chyba co, co, co tydzień wypakowuję różową wymienną kartę. Ostatnia paczka, czy podtrzymamy to? Nie, nie podtrzymamy. Mamy ikonę, ale no nie jest to ikona futis, bo nie zaświeciło się na różowo. Nice. Ale dobra, może, może tutaj, może tutaj. Dzie-, y, paczka dziewięć pięć plus. Czy widziałem dobrą paczkę? Chyba tak, chyba Zalewski trafił Kevina De Bruyne tutaj. To była najlepsza paczka, jaką widziałem. Nie pobiję tego. To będzie Lucumi i gościu z oczywiście D K United. Argentyna, P S, Gonzales. Dobra, to jest całkiem ciekawy wychodzący walkout, bo ma dziewięćdziesiąt sześć overalla. A kartą euro będzie Fabian Ruiz. Nie jest źle, chyba jedna z lepszych paczek. Sorry, że bez emocji, ale no gdzie on do składu, widzowie? No gdzie on do składu?